No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane panny. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 2 do 8 października 2023 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę, komentarze jak najbardziej mile widziane, subskrypcje również, udostępnienia również i z góry Wam bardzo, bardzo dziękuję za całe Wasze wsparcie. Dobra, panny, lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść z zewnątrz niespodziewanego? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach? A co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok, zobaczmy sobie runę na przyszły tydzień dla Was. No i pięknie, kochani. Mamy runę Ehwaz. Partnerstwo, współpraca. Karta mówiąca o dobrych relacjach, o lojalności i wierności w tych związkach, w tych relacjach. Może mówić o małżeństwie, o nowych umowach biznesowych. Ważna będzie w tym tygodniu, kochani, dla Was praca w zespole. Oczywiście, jeżeli chcecie się więcej dowiedzieć na temat tej runy, to zachęcam poczytać trochę, pogrzebać. Dużo jest takich informacji w internecie, więc możecie to rozwinąć jak najbardziej. Ok, co będzie wewnątrz Was? No, szóstka mieczy, bardzo fajnie. Kochani, zostawiacie coś za sobą. Szóstka mieczy mówi mi o spokoju głowy. Przede wszystkim, kochani, zostawiacie coś, co płonęło, coś, jakieś konflikty, jakieś trudności, jakiś konflikt mentalny i płyniecie w końcu na spokojne wody. Dla części z Was oczywiście możecie planować jakiś wyjazd, przeprowadzkę, ale kochani, przede wszystkim tutaj widzę uspokojenie się Waszych myśli, uspokojenie gdzieś tam wewnątrz Was. Zobaczmy tą szóstkę mieczy. Może to też być kwestia znalezienia rozwiązania na jakąś trudną sytuację. Zobaczmy. Szóstka mieczy, szóstka mieczy, zobaczmy. O! Trójka pentakli, ale tak jakby wyleciała trochę odwrócona. Kochankowie. I słońce. Dwójka pentakli, eremita i dziesiątka mieczy.
Wszyscy mają bardzo podobny przekaz w tym tygodniu. To jest wręcz niesamowite, jak energia po prostu działa na wszystkie czytania. Kochani, ewidentnie zostawiacie tutaj jakąś współpracę, jakąś relację, która nie daje Wam dużej satysfakcji i która nie daje Wam przede wszystkim takich solidnych fundamentów na przyszłość. Mam wrażenie, że ta relacja została zbudowana trochę nie na fajnych fundamentach. Może to być współpraca, może to być przyjaźń, cokolwiek to jest. I kochani, część z Was będzie podejmować decyzję, że idziecie w kierunku szczęścia, że dokonujecie jakichś wyborów, że chcecie iść swoją drogą, własną drogą i kończycie relację, która być może była jakaś konfliktowa, była trudna. Część z Was otrzyma jakąś nową propozycję współpracy w tym tygodniu albo nową propozycję relacji, kto wie. Jedno jest pewne, kochani, będziecie wracać do równowagi przez to wszystko, albo dzięki temu wszystkiemu, dzięki przede wszystkim własnej decyzji. I kochani, to jest kwestia jakiegoś takiego wycofania się, to jest wasza karta. Podejmujecie decyzję taką zgodną ze swoją duszą, ze swoim przeznaczeniem, że czas coś zakończyć, co było trudne. Dla części z was tą dziesiątką mieczy mogliście mieć do czynienia z relacją, która była konfliktowa, która była trudna, w której dowiedzieliście się, że nie wiem, ktoś za waszymi plecami coś robił. A tymczasem, kochani, podejmujecie decyzję, że chcecie skupić się na relacjach, które dają wam szczęście, które są jasne, klarowne dla was, które dają wam fundament i część z was będzie przesuwać się po prostu w kierunku takich właśnie relacji, a stare, niekorzystne zostawiacie za sobą. Ok, co z zewnątrz, kochani? Z zewnątrz mamy trójkę buław. Trójka buław, mam wrażenie, kochani, że ktoś tu czeka na jakąś waszą decyzję. Dla części z was, bo z tą dwójką pentakli, kochani, część z was może stać tutaj przed jakimś wyborem odnośnie pracy, odnośnie jakiegoś związku, odnośnie jakiejś relacji i część z was będzie zostawiać jedno na poczet drugiego. I czuję, kochani, że z tą trójką buław to może być ta druga strona, która czeka na waszą decyzję. Czy się w końcu zdecydowaliście, wchodzicie w to, czy nie wchodzicie w to. Ktoś tu czeka, aż wy wykonacie jakiś ruch, aż odezwiecie się, aż zatwierdzicie coś, bądź nie. Zobaczmy tą trójkę buław. Tu jest jakieś oczekiwanie, oczekiwanie, aż coś wzrośnie. Gwiazda, paź mieczy, dziewiątka mieczy. Dokładnie, kochani, dokładnie. Rycerz kielichów, as kielichów i królowa kielichów. Mocno kielichowo, więc to może być ktoś z trygonu wody, rak, ryby, skorpion, ale nie musi. Pojawił nam się tutaj też wodnik. Ale kochani, czy to jest sprawa biznesowa, czy to jest związek, czy to jest przyjaźń, czy to jest realizacja czegoś, kochani, nie wiem. Ta współpraca, ta osoba widzi Was jako swoje spełnienie. Koniec, kropka. Gwiazda. Widzi Was jako swoje spełnienie, widzi Was jako szansę na lepsze życie, na lepszą przyszłość, na realizację swoich planów. No i kochani, czeka na tą wiadomość od Was i bardzo ją to wszystko też stresuje. Nie wie, czy dostanie tą wiadomość, czy będzie wiadomość ok, czy nie ok. I widzę, kochani, że ma trochę nieprzespanych nocy w związku z tą sytuacją.
No i kochani, będzie ta wiadomość, kochani, bo Wy się na to otwieracie. Rycerz kielichów mówi o otwarciu serca się na siebie nawzajem, as kielichów nowa droga w miłości, w kreatywności, no i królowa kielichów, szczęście, miłość, satysfakcja. Kochani, tutaj się rozwija dla Was bardzo piękna ścieżka, zupełnie nowa ścieżka. Tak, ta osoba czeka, aż Wy wyjdziecie z jakiejś jaskini i przyjmiecie jej ofertę z szóstką pentakli. I kochani, czuję, że właśnie tak będzie, bo ta współpraca, czy to na poziomie emocji, czy na poziomie właśnie finansów, czy na poziomie czegokolwiek innego, będzie dla Was właśnie tą współpracą, którą sugeruje runa Ehwaz, czyli właśnie dobra relacja, dobre partnerstwo, udane małżeństwo, udany związek. Kochani, coś takiego tutaj jest na horyzoncie i czeka, aż wykonacie ruch w jego, jej stronę. <laughs> Co w miłości w stałych związkach? Zobaczmy. Trójka pentakli, współpraca, budowanie przyszłości. No nie wiem, kochani, czy to nie jest ta trójka tutaj odwrócona, ale zaraz sobie będziemy sprawdzać. W pozytywnym znaczeniu trójka pentakli oznacza budowanie stabilnego związku, oznacza wymianę energii, poznawanie siebie nawzajem. Oznacza osoby, które z pozoru może się różnią, które nie mają tego samego podejścia do życia, ale jednak współtworzą razem coś fajnego. Może to być kwestia też budowania, nie wiem, domu, nowych fundamentów pod przyszłość, ale też o rozwoju właśnie relacji. Zobaczmy tą trójkę pentakli. Siódemka pentakli. No i jest trójka mieczy. <laughs> Kurde. No, szóstka pentakli, rycerz mieczy, król mieczy, siódemka mieczy, arcykapłan. Kochani, wiecie co? Ja myślę, że dla części z Was, tutaj powtarza mi się historia właśnie jakiegoś trójkąta, kochani, więc jeżeli to nie Wasza historia, to po prostu przelećcie to dalej, bo ewidentnie dla mnie tu doszło do jakiegoś zranienia i do jakiegoś oszustwa, skrzywdzenia Was w tym związku. I pojawia się tutaj nowa opcja dla części z Was. Pojawia się nowa opcja, nowa propozycja, dlatego część z Was będzie decydować się pójść naprzód, kochani, po prostu pójść naprzód. Dla części z Was, no to Wy zraniliście tutaj kogoś i macie ukryty jakiś związek drugi. Dla części z Was może Wasz partner, partnerka tutaj Was oszukiwał, okłamywał przez lata, może był, no właśnie, może to był związek ogólnie oparty na właśnie takim chłodzie, konfliktach, kłótniach, gdzie było dużo niewyjaśnionych sytuacji, unikania odpowiedzialności za coś i część z Was po prostu ma tego wszystkiego dość. I pojawia się ktoś, kto chce Wam zaoferować jakąś formę równowagi, kto jest stabilny i część z Was po prostu będzie kończyć swoje małżeństwo na poczet rozpoczęcie właśnie zupełnie nowego związku, który ewidentnie tutaj widać, że jest bardzo mocno dla Was ważny, jest inspirujący, tu jest wszystko tu jest prawda, tu jest klarowność, bardzo mocne intuicyjne takie połączenie między Wami, duchowe połączenie. No i kochani, to jest coś, co ma szansę się pięknie po prostu tutaj rozwinąć. Więc dla części z Was Będziecie po prostu, moje drogie panny, wybierać tego drugiego albo tą drugą w swoim życiu, bo związek, w którym jesteście, po prostu no nie jest dla Was, tak? Nie jest dla Was. Nie powstały tutaj solidne fundamenty i nie było tutaj nic dobrego, że tak powiem, albo nie zostało nic dobrego z tego związku. Kochani, dla części z Was, jeżeli ta sytuacja kompletnie nie jest Waszą historią, może w tym tygodniu wyjść coś, że partner nie był szczery wobec Was, może odnośnie finansów, odnośnie jakichś inwestycji i trzeba będzie po prostu tutaj załatwić parę rzeczy. Na pewno będzie jakaś kłótnia, kochani, na pewno będzie jakiś spór, bo mamy rycerza mieczy, króla mieczy, więc może paść parę ostrych słów, czy to z Waszej strony, czy ze strony Waszego partnera, ale myślę, kochani, że jeżeli uda Wam się w jakiś sposób zachować spokój i pozostać otwartym na to, co partner Wam chce przekazać, to znajdziecie jakieś rozwiązanie, które będzie zakończeniem dla tych problemów, ewentualnie trudności i właśnie znajdziecie rozwiązanie, które pozwoli Wam rozpocząć budowanie tutaj tego związku na nowo, albo pozwoli Wam rozwiązać tą sytuację i wprowadzić nowe, solidne fundamenty właśnie do tej sytuacji. Ok, single, singlaczki, co u Was? A single mają szóstkę buław. No patrzcie, patrzcie, kochani, będziecie bardzo pewni siebie, będziecie przyciągać uwagę, będziecie mega sexy, no i dużo będzie osób, będzie dużo osób wokół Was, które będą gdzieś tam zabiegać o Wasze względy. Z drugiej strony, kochani, też możecie poznać właśnie taką osobę, która jest w centrum uwagi, która jest bardzo pewna siebie i wokół której kręcą się różne osoby, tak? Która naprawdę przyciąga wzrok. Zobaczmy tą szóstkę buław. To może być ktoś sławny, kochani, dla części z Was. Król Pentakli, Wisielec, Król Buław. Okej. As kielichów, Królowa kielichów, Paź buław. No patrzcie. Tu jest jakieś zawieszenie dwóch króli. Ja nie wiem, czy to nie jest ktoś, z kim już byliście w jakiejś, to znaczy nie tyle w relacji, co ktoś, kogo znacie. Jakoś mam takie poczucie. Nie wiem, dla części z Was pierwsze, co mi przyszło do głowy, kochani, że jest to osoba, którą już znacie w jakiś sposób. Może z którą coś romansowaliście, ale nie, to nie jest raczej jakiś creepy ex czy coś takiego. Nie, nie, nie. Osoba, z którą albo się przyjaźniliście, albo w której skrycie się podkochawaliście, albo byliście na jednej randce i nic z tego nie wyszło. Mam wrażenie, kochani, że ta osoba wycofała się z tej relacji ze względu na jakieś zawodowe sprawy, zawodowe aspekty i chęć osiągnięcia jakiegoś sukcesu. I wygląda na to, kochani, że dla części z Was w końcu wraca, osiągnąwszy ten sukces, osiągnąwszy jakąś sławę i w końcu jest gotowa, żeby otworzyć się na miłość z Wami. Będzie tutaj jakaś propozycja. Może wcześniej ta osoba czuła się niegodna, może czuła się wybrakowana, może musiała gdzieś tam sięgnąć po jakiś swój status i teraz jest gotowa, żeby ruszyć tutaj w Waszym kierunku i zaproponować Wam właśnie tutaj jakieś partnerstwo, miłość, związek i tego typu rzeczy. Wygląda na bardzo obiecującą sprawę, więc kochani, śmiało możecie się na to otwierać. No chyba, że nie chcecie, no to nie.
<laughs> Kochani, dla części z Was mam wrażenie, że tutaj jest też kwestia właśnie jakiejś propozycji. Może to być zupełnie nowa osoba, która wkroczy do Waszego życia. I tutaj bym powiedziała, kochani, że tutaj będzie jakaś decyzja też właśnie z Waszej strony. Z Waszej strony. Mam wrażenie, kochani, że tutaj sprawy zawodowe będą miały coś na rzeczy. Dla części z Was, kochani, ja mam takie wrażenie, że dostaniecie jakąś propozycję właśnie od tej osoby. Może to być propozycja jakiegoś wyjazdu, może jakiejś wycieczki na weekend, może wycieczki na cały tydzień, nie wiem, coś takiego. I kochani, Wy będziecie się zastanawiać, czy po prostu możecie sobie na to pozwolić finansowo. I część z Was będzie musiała zawiesić pewne swoje plany związane z finansami, obowiązkami i tego typu rzeczami, żeby zdecydować się pojechać z tą osobą, ktokolwiek to jest. Dla części z Was, mówię, to jest zupełnie nowa osoba, która po prostu zbije Was tutaj z tropu i będzie taka wow. Z drugiej strony może to być osoba, która widzi Was jako wow i tutaj nie będzie chciała się poddać, będzie po prostu za wszelką cenę próbowała Was przekonać, żebyście pojechali z nią gdzieś, coś zrobili, bo ona widzi Was jako swoje spełnienie marzeń. No i kochani, wygląda na to, że Wy w to wejdziecie. Naprawdę wejdziecie. Tutaj dla części z Was może szykować się jakaś taka przerwa, jeśli chodzi o finanse, albo szybko uporacie się z jakimiś finansami, żeby zrobić sobie przerwę i będzie działanie w kierunku właśnie rozkwitu tej jakiejś miłości bądź znajomości. A z kielichów jakby nie patrzeć, tutaj jakieś emocje zaczną płynąć, kochani. Więc wygląda mi na obiecujący start. Może zacząć się bardzo intensywnie dla części z Was, ale czuję, kochani, że to może być początek bardzo, bardzo fajnej, udanej relacji. Okej, moje drogie panny, lecimy dalej. Co jeśli chodzi o rodzinę, przyjaciół, najbliższe otoczenie? Umiarkowanie, super. Tutaj cisza, spokój, kochani, dobre stosunki z innymi, może szykować się naprawa jakiejś relacji, pogodzenie się z kimś. Dla części z Was umiarkowanie mówi, że po prostu będzie spokojnie, że nic się nie zmieni w tej kwestii. Jeżeli teraz jest spokojnie, to będzie spokojnie i tutaj nie musicie się niczym martwić. Umiarkowanie, kochani, jest też kartą naszych aniołów, naszych przewodników, więc tutaj możecie otrzymywać jakieś sygnały z góry, może od zmarłych bliskich, może od swoich właśnie przewodników, aniołów, odnośnie właśnie rodziny, przyjaciół, jakieś wiadomości, które mają Was nakierunkować na coś, może coś powiedzieć, jakąś prawdę, nie wiem. Zobaczmy to umiarkowanie. Piątka kielichów. Chciałam powiedzieć Five of Cups. <laughs> Król mieczy. No, czyli uleczenie. Tak jest, czwórka buław. Kochani, chodzi tutaj o osobę, z którą mieszkacie albo z którą tworzycie rodzinę. Może chodzić o relację z mamą konkretnie, bo mamy cesarzową. Ewidentnie z piątką kielichów coś tu się zadziało między wami albo coś się zadzieje w tym tygodniu między wami. Padną jakieś przykre słowa, jakieś przykre gesty, będzie jakiś smuteczek, bo mleko się rozlało i teraz co ja mam z tym wszystkim zrobić. Ale kochani, z Królem Mieczy Ewidentnie się od tego odetniecie, trzeba będzie szczerze porozmawiać ze sobą o swoich potrzebach, o tym, co się wydarzyło, kochani, i będzie tutaj pojednanie, będzie naprawa tej relacji i sprawy wrócą, że tak powiem, na właściwy tor. Może tutaj właśnie, czy ta osoba powiedziała parę słów za dużo, bo nie zdawała sobie sprawy z czegoś, a propos Was, może Wy, kochani, tutaj czegoś nie dostrzegliście w tej sytuacji i powiedzieliście parę słów za dużo. Cokolwiek to było, kochani, zostanie wyjaśnione w tym tygodniu i szczęście, miłość, taka stabilizacja powróci właśnie do tych Waszych związków, do rodziny, do bliskich. Kochani, z tą czwórką buław może coś się stanie podczas jakiejś imprezy, może wiecie, ktoś wypije za dużo, za swobodnie się poczuje i tego typu rzeczy i może powiedzieć, palnąć coś głupiego. Także też starajcie się nie brać tego za bardzo do siebie, szczególnie jeżeli to jest po alkoholu, bo wiecie, jak to wygląda, nie? Okej, praca i finanse. Siódemka mieczy. Siódemka mieczy, kochani, jest kartą oszusta, kłamcy, manipulanta. Więc dla części z Was uważajcie na portfele w tym tygodniu. Uważajcie, czy zamknęliście drzwi od domu, samochody, tego typu rzeczy. Pilnujcie ważnych dokumentów. Uważajcie też, co podpisujecie, bo tutaj może być jakieś oszustwo na tapecie. Kochani, z drugiej strony siódemka mieczy może być Waszą energią. Może Wy tutaj coś kombinujecie na boku, że trzeba będzie zachować tutaj jakiś spryt, jakąś tajemnicę, sekrety, żeby coś osiągnąć, żeby coś zyskać, żeby coś zrealizować. Może Wy chcecie się tutaj wymigać z jakiejś relacji, żeby pójść właśnie w coś innego. Zobaczmy tą siódemkę mieczy, o co tutaj chodzi. Sprawiedliwość. Piątka mieczy. Dziesiątka mieczy. Arcykapłanka, paź buław, trójka buław. Kochani, dla części z Was faktycznie jest to sytuacja jakaś konfliktowa w pracy. Może wiecie, że ktoś działa na szkodę firmy, może ktoś wiecznie pod Wami dołki kopie i mam wrażenie, że Wy dokładnie wiecie, kto to jest. I w tym tygodniu sprawa się wyjaśni. Część z Was pójdzie do dyrekcji, część z Was pójdzie do wyższej instancji, część z Was doniesie, część z Was, nie wiem, coś zrobi, bo w każdym bądź razie sprawiedliwość zostanie wymierzona i myślę, że ta osoba dostanie po tyłku, zostanie zwolniona, a Wasz trudny rozdział się tutaj zakończy. Z tego względu, że ktoś tu przerywa milczenie i w końcu, że tak powiem, przemawia o tej sytuacji i sprawy, że tak powiem, się tutaj pięknie rozwiązują z tą trójką buław i sprawy ruszają do przodu. Ale dla części z Was, kochani, też widzę, że Wy macie po prostu dosyć pracy, w której jesteście. Tam faktycznie są jakieś trudne, trudne relacje, trudne sytuacje, może pracujecie w jakiejś korporacji, gdzie jest wyścig szczurów i część z Was chce się stamtąd wymigać ewidentnie. Część z Was może załatwia jakieś prawne aspekty, jak możecie to zrobić, żeby było jak najkorzystniej dla Was, ale dla części z Was ewidentnie pojawiła się już dla Was nowa umowa, która Was przyciąga, którą właśnie trzymacie póki co w tajemnicy, ale chcecie pójść w tamtym kierunku. I wygląda na to, kochani, że w tym tygodniu, no być może trzeba będzie załatwić tu jakieś formalności, ale kochani, trzeba będzie to zrobić sprytnie, żeby nic nie stracić. Starajcie się też nie wdawać w konflikty, nie robić coś tak, wiecie, pod wpływem impulsu, Starajcie się, wiecie, zachować taką cierpliwość i powściągiwać swoje emocje. Myślę, kochani, że tutaj będziecie musieli naprawdę porządnie ruszyć mózgownicą, żeby rozwiązać tą umowę i zyskać jak najwięcej po prostu dla siebie. Więc kombinujcie, ale niech to wszystko będzie zgodne z prawem, tak? O tym mówi sprawiedliwość, niech to będzie zgodne z prawem, żebyście później nie dostali rykoszetem. Więc wiecie, jeśli chcecie się z czegoś wymigać, to mówię zgodnie z prawem, ale jednocześnie mówię sprytnie. Może trzeba będzie tutaj poprosić kogoś o pomoc, jakiegoś specjalistę, może jakiegoś prawnika czy coś takiego. Okej, rada, rada, rada. Kochankowie. Dokonujcie mądrych wyborów, tak bym powiedziała. Otwórzcie się na jakieś relacje, otwórzcie się na namiętność, na miłość, na pasję w życiu. Bądźcie też ostrożni, kochani, bo może nie każdy jest waszym przyjacielem i tutaj też trzeba będzie zachować taki dystans. Może otworzyć oczy na pewne relacje. Zobaczmy tych kochanków. Ale kochankowie to przede wszystkim wybory, więc myślę, że tutaj chodzi o te wasze wybory odnośnie też relacji. Szóstka buław. Siódemka mieczy. Czwórka kielichów. Trójka buław. Czwórka pentakli. Szóstka pentakli. To są dobre karty. Koło fortuny. Zachowajcie ostrożność, ale kochani, nie blokujcie się na cokolwiek to jest. Takie mam wrażenie, żeby tu kroczyć z taką pewnością siebie i dostrzegać okazje, które stoją gdzieś tam przed Wami. Szczególnie właśnie tutaj o to chodzi, że ktoś tu czeka na Wasze odpowiedzi, ktoś tu bardzo chce się z Wami spotkać. Chce, żebyście wyszli poza strefę komfortu. Część z Was bardzo się tutaj czegoś obawia, jest bardzo podejrzliwa. Ale myślę, kochani, że Wy tutaj nie dostrzegacie faktu, że to może być naprawdę coś bardzo zrównoważonego w Waszym życiu, coś, co szybko się rozwinie i coś, co przyniesie Wam naprawdę dobrą zmianę z tym kołem fortuny. Więc bądźcie po prostu na to otwarci. Ok, zobaczmy zwierzaczka dla Was. Zwierzaczek dla panien. O, dziękuję, świnka. Dzień dobry, świnko. Mądrze, mądrze korzystaj z rozumu. Dokładnie. Mądrze korzystaj z rozumu. Myśl. Dobrze. Ok, kochani, na koniec pytania i odpowiedzi. Więc jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2, 3. Dobra, mamy to. Odpowiedź numer 1 brzmi: <laughs> wielkie, szczęśliwe zmiany. Dzień dobry, dziękuję, pięknie. Odpowiedź numer 2 brzmi: wypatruj znaku. I odpowiedź numer 3 brzmi: no hello, dobrobyt. Pięknie, bardzo ładne karty, jeśli chodzi o te anielskie odpowiedzi. Także, drogie pany, życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i widzimy się za niedługo. Buziaki. Pa, pa.